Ra był najważniejszym bóstwem starożytnego Egiptu, uosobieniem słońca, światła, życia i nieustannego odrodzenia. W oczach Egipcjan stanowił centrum boskiego porządku, źródło wszelkiego istnienia i siłę, która podtrzymuje harmonię świata. Jego imię oznaczało słońce, a sam Ra był symbolem potęgi, mądrości i sprawiedliwości, której blask rozświetlał niebo i ziemię każdego dnia. Dla Egipcjan światło słoneczne było czymś więcej niż tylko zjawiskiem natury, było manifestacją boskiej obecności, a promienie słońca uznawano za dłonie Ra, które dotykają ziemi i dają jej życie. Według staroegipskich mitów Ra narodził się z pierwotnego oceanu chaosu zwanego Nan, w czasach, gdy jeszcze nie istniało nic, ani ziemia, ani niebo, ani czas. W owej bezkresnej ciemności pojawił się pierwszy akt stworzenia. Ra, bóg światła, wyłonił się z praoceanu jako złoty dysk, przynosząc ze sobą pierwsze promienie światła, które rozproszyły mrok. Jego narodziny symbolizowały początek świata i ustanowienie boskiego porządku, Mat, czyli zasad harmonii, prawdy i sprawiedliwości, która odtąd miała kierować życiem bogów i ludzi. Ra, jako stwórca, dał początek innym bogom, istotom. Z jego łez powstali pierwsi ludzie, a z jego boskiej mocy narodziły się najważniejsze bóstwa Egiptu. W różnych tradycjach mitologicznych przypisywano mu stworzenie bogów Szu wiatru i Tefnut wilgoci, którzy z kolei zrodzili Nut, niebo i Gejbę ziemię. Z tego boskiego rodu wyłoniły się kolejne pokolenia bóstw, tworząc panteon, który rządził światem i utrzymywał równowagę we wszechświecie. Wszystko, co istnieje, miało swoje źródło w Ra, a jego energia płynęła przez wszystkie żywe istoty. W wyobrażeniach Egipcjan Ra był przedstawiany jako mężczyzna z głową sokoła, na której spoczywał słoneczny dysk otoczony wężem Ureuszem, symbolem ochrony i boskiej mocy. Sokół był ptakiem słońca, szybującym wysoko po niebie, co odzwierciedlało dzienną podróż Ra przez firmament. Każdego ranka Bóg wznosił się na nieboskłon w złotej łodzi, rozświetlając świat i przynosząc życie wszystkim istotom. W południe jego moc osiągała szczyt, a wieczorem, wraz z zachodem słońca, Ra wkraczał do podziemi, aby w nocnej podróży przez krainę zmarłych walczyć z siłami chaosu, na czele których stał wąż Apopis. Zwycięstwo Ra nad ciemnością każdej nocy symbolizowało triumf światła nad mrokiem, dobra nad złem, życia nad śmiercią. Ten niekończący się cykl narodzin i odrodzeń uczynił z niego bóstwo nieśmiertelne, które stanowiło gwarancję istnienia świata. Dla Egipcjan każdy wschód słońca był dowodem, że Ra pokonał chaos i powrócił, by znów przynieść światło. Ra był również bogiem królów, ponieważ faraonowie uważali się za jego potomków i ziemskie wcielenia. Władca Egiptu był nazywany synem Ra, co oznaczało, że sprawuje władzę z boskiego nadania. Dzięki temu połączeniu religii i polityki Ra stał się nie tylko bogiem nieba, ale też symbolem władzy, porządku i boskiej legitymizacji rządów. Świątynie poświęcone Ra wznoszono w całym kraju, a najważniejsze centrum jego kultu znajdowało się w Heliopolis, mieście słońca.
W Heliopolis czczono go jako Atuma-Raa, boga, który stworzył samego siebie i cały wszechświat. Z biegiem czasu jego kult przenikał się z innymi wierzeniami. W Tebach utożsamiano go z Ammonem, tworząc potężną postać Amona-Raa, w której łączono mądrość stwórcy z siłą władcy. Takie połączenia świadczą o tym, że Ra był dla Egipcjan nie tyle jednym z bogów, co samym źródłem boskości. Ra był także strażnikiem ładu moralnego. Jego światło symbolizowało prawdę, a ci, którzy sprzeciwiali się zasadzie Mat, pogrążali się w ciemności. W starożytnych tekstach kapłani opisywali go jako Boga, który widzi wszystko, jego spojrzenie przenikało świat żywych i umarłych. Dla Egipcjan oddanie Ra oznaczało życie w zgodzie z prawdą, szacunek wobec natury i bogów oraz zrozumienie cyklu narodzin, śmierci i odrodzenia. W miarę upływu wieków kult Ra nie tracił na znaczeniu. Jego imię i symbolika przetrwały w modlitwach, rytuałach i w sztuce, stając się jednym z najtrwalszych dziedzictw cywilizacji Egiptu. W oczach ludzi Ra pozostawał tym, który każdego dnia przynosi światło i nadzieję, a jego podróż po niebie stanowiła przypomnienie, że nawet po najgłębszej nocy zawsze nadchodzi świt. Według starożytnych Egipcjan Ra był nie tylko bogiem słońca, lecz także samym źródłem istnienia, światła i porządku, który utrzymuje cały kosmos w równowadze. Każdego dnia odbywał on swą wielką, niekończącą się podróż po niebie i przez zaświaty, symbolizując cykl narodzin, życia, śmierci i odrodzenia. Dzienna wędrówka Ra po niebie była dla Egipcjan obrazem wiecznej odnowy, zwycięstwa światła nad ciemnością i życia nad śmiercią. O świcie Bóg wznosił się na wschodzie, zjawiając się w postaci młodzieńca o twarzy rozświetlonej blaskiem poranka. Płynął po niebie na swej słonecznej barce zwanej Mandżet, w towarzystwie innych bogów, którzy strzegli go przed niebezpieczeństwami. Jego pojawienie się zwiastowało początek dnia, narodziny światła i ciepła, które dawało życie całej ziemi, roślinom, ludziom i zwierzętom. W południe Ra osiągał pełnię swej potęgi, stając się dojrzałym bogiem w szczycie swej siły, symbolizującym pełnię życia i mądrości. Z wysokości nieba obserwował świat, utrzymywał porządek ustanowiony na początku stworzenia i czuwał nad prawem boskim zwanym Mat, które było zasadą harmonii i sprawiedliwości. Gdy dzień dobiegał końca, Bóg starzał się i powoli zbliżał do zachodniego horyzontu, gdzie czekała go najtrudniejsza część jego podróży – zejście do świata zmarłych. Nocna podróż Ra przez Duat, czyli krainę umarłych, była symbolem zmierzchu i śmierci, lecz również przygotowaniem do ponownego narodzenia. Gdy słońce zachodziło, Bóg przybierał postać starca i wsiadał na swoją drugą barkę zwaną Mesektet. Wraz z nim płynęli bogowie opiekunowie, którzy pomagali mu pokonać liczne przeszkody i niebezpieczeństwa czyhające w ciemności. Duat była pełna potworów, demonów i duchów, które próbowały zatrzymać bóstwo światła w wiecznym mroku. Najstraszniejszym z nich był olbrzymi wąż Ejpap, uosobienie chaosu i zła, który każdej nocy starał się pożreć słońce i zatrzymać jego wschód.
Ra toczył z nim odwieczną walkę, wspierany przez innych bogów, takich jak Set czy Mechen, którzy bronili go przed zniszczeniem. Każde zwycięstwo Ra nad Apopem było równoznaczne ze zwycięstwem porządku nad chaosem i zapewniało światu istnienie nowego dnia. W miarę jak Bóg przemierzał kolejne bramy i regiony podziemi, jego energia była oczyszczana i odnawiana. Gdy zbliżał się do końca swej nocnej drogi, jego starcze ciało odradzało się w postaci młodzieńca, gotowego ponownie wznieść się nad horyzontem. O świcie Ra triumfalnie powracał na wschód, przynosząc światło i życie wszystkim stworzeniom. W ten sposób jego codzienna podróż stawała się świętym rytuałem odrodzenia, powtarzanym od początku czasu. Dla starożytnych Egipcjan cykl ten nie był jedynie zjawiskiem astronomicznym, lecz duchową prawdą, symbolem nieśmiertelności duszy, wiecznego odrodzenia i nadziei, że po ciemności zawsze nadejdzie świt. Podróż Ra przez niebo i zaświaty stanowiła rdzeń egipskiej mitologii i religii, a jego barki, Mandżet i Mesektet, były wyobrażeniem dwóch aspektów życia, światła i ciemności, istnienia i śmierci, początku i końca. Dzięki tej codziennej wędrówce Egipcjanie wierzyli, że świat trwa w równowadze, a boskie światło nigdy nie zgaśnie. W starożytnym Egipcie codzienna wędrówka Ra nie była jedynie podróżą po niebie, lecz również świętym dramatem odwiecznej walki światła z mrokiem, porządku z chaosem, dobra ze złem. Gdy dzień dobiegał końca i słońce znikało za zachodnim horyzontem, Ra wsiadał na swą barkę zwaną Mesektet i rozpoczynał niebezpieczną nocną podróż przez Duat, krainę ciemności, w której czekały na niego liczne niebezpieczeństwa. Wtedy rozpoczynał się jego największy bój, walka z potężnym wężem Apopem, zwanym Smokiem Ciemności, który od wieczności pragnął pożreć słońce i pogrążyć świat w wiecznej nocy. Apop był uosobieniem chaosu, zniszczenia i braku ładu. Nie należał do świata bogów ani ludzi. Nie podlegał żadnym prawom stworzonym przez Ra. Zamieszkiwał najgłębsze otchłanie podziemi, gdzie czekał, by zaatakować barkę Boga, gdy ta wpływała w jego domenę. Każdej nocy, gdy słońce znikało z nieba, Egipcjanie wierzyli, że rozpoczyna się potężna bitwa. Nie była to walka, którą można było zakończyć, trwała wiecznie, tak długo, jak długo trwał świat. Ra, mimo że zbliżał się do kresu swej siły, stawał w obliczu potwora z odwagą i mocą boskiego światła. Towarzyszyli mu inni bogowie, Set, bóg burzy i wojny, który pełnił rolę obrońcy barki, oraz Mechen, wąż opiekuńczy, który owijał się wokół Ra, chroniąc go przed niszczycielskim oddechem Epoupe. Wąż chaosu próbował zatrzymać ruch barki, wywoływał burzę, ciemność i paraliż, by ostatecznie pożreć światło słońca. Gdy walka trwała, ziemia pogrążała się w ciemnościach, a ludzie odczuwali lęk, wiedzieli, że od wyniku tego boskiego starcia zależy nadejście poranka i dalsze istnienie świata. Starcie było pełne symboliki.
Wąż Apap reprezentował siły, które zawsze próbują zburzyć porządek stworzenia, podczas gdy Ra był uosobieniem harmonii, życia i prawdy. Każde zwycięstwo Boga Słońca nad smokiem chaosu było potwierdzeniem, że boski ład nadal panuje nad światem, że Mat, zasada równowagi i sprawiedliwości, nie została złamana. Jednak Apap nie mógł zostać zniszczony raz na zawsze. Każdej nocy odradzał się w ciemnościach, by znów zaatakować, co przypominało Egipcjanom, że zło i chaos są wiecznymi przeciwnikami, z którymi trzeba nieustannie walczyć. Po zwycięstwie Ra nad Apopem rozpoczynał się proces jego odrodzenia. Gdy barka Boga zbliżała się do końca podziemnej drogi, starzejący się Ra odzyskiwał siły, a jego ciało zaczynało promieniować nowym blaskiem. Wtedy wkraczał w końcowy etap swej nocnej podróży, w którym jego dusza jednoczyła się z ciałem młodego boga słońca Czepri, przedstawianego jako skarabeusz. Ten moment był symbolem odnowy, odrodzenia i wiecznego cyklu istnienia. O świcie, gdy pierwszy promień słońca przebijał ciemność, Egipcjanie wierzyli, że Ra triumfalnie wynurza się z Duat w postaci młodzieńca, niosąc światło, ciepło i życie całej ziemi. To odrodzenie było świętym znakiem nieśmiertelności, dowodem, że nawet po najgłębszej ciemności przychodzi nowy dzień. Wschód słońca symbolizował zwycięstwo dobra nad złem, światła nad mrokiem i życia nad śmiercią. W codziennym cyklu wędrówki słońca Egipcjanie widzieli odzwierciedlenie własnego losu. Wierzyli, że tak jak Ra każdego ranka zwycięża ciemność i powraca za światów, tak również dusza człowieka może odrodzić się po śmierci, jeśli zachowa wierność zasadzie Mat. W ten sposób walka Ra z Apopem stała się jednym z najpotężniejszych mitów o nadziei, sile ducha i wiecznym odrodzeniu, które zapewniało, że światło nigdy nie zostanie pokonane przez ciemność. Ra był najstarszym i najpotężniejszym z bogów starożytnego Egiptu, tym, który powstał z pierwotnego chaosu zwanego Nan i zapoczątkował istnienie wszystkiego, co żywe. Egipcjanie wierzyli, że zanim pojawiło się cokolwiek, istniała tylko bezkresna ciemność i woda. Z tej pierwotnej otchłani wynurzyła się pierwsza boska istota, Ra, który sam z siebie stworzył życie. W chwili swego narodzenia rozświetlił świat, a jego pierwsze tchnienie dało początek czasowi, niebu, ziemi i wszystkim bogom. Jako pierwszy Bóg, Ra był zarówno źródłem światła, jak i stwórcą porządku, uosobieniem zasady Mat, czyli harmonii i prawdy, bez której świat pogrążyłby się w chaosie. Z boskiego oka Ra, które było symbolem jego wszechwidzącej mocy, narodziły się pierwsze bóstwa: Szu, bóg powietrza, i Tefnut, bogini wilgoci. To oni zrodzili Gejbę, boga ziemi, oraz Nut, boginię nieba, z których przyszli na świat Ozyrys, Izyda, Set i Neftydy. W ten sposób powstała boska rodzina, a Ra stał się ich ojcem, przodkiem całej generacji bogów i strażnikiem ładu, który sam ustanowił. Dla Egipcjan był więc nie tylko panem słońca, ale także stwórcą całego kosmicznego porządku, od którego wszystko się zaczęło. W miarę rozwoju cywilizacji egipskiej postać Ra zaczęła się łączyć z innymi bóstwami, tworząc złożone formy kultu.
Jednym z najważniejszych przykładów był Amon-Ra, połączenie Ra, boga słońca, z Amonem, ukrytym bogiem Teb, symbolem niewidzialnej, wszechobecnej mocy. Eman był uważany za tajemniczego, niewidzialnego ducha wszechświata, a Ra za jego widzialne objawienie w postaci słońca. Ich zjednoczenie odzwierciedlało jedność tego, co ukryte i tego, co jawne, a kult Amon-Ra stał się w czasach Nowego Państwa jednym z najpotężniejszych w całym Egipcie. Kapłani w Tebach ogłaszali, że Amon-Ra jest królem bogów, najwyższym stwórcą, którego światło przenika wszystko, a jego oddech daje życie każdej istocie. Z kolei z bogiem Horusem, uosobieniem królewskiej potęgi i niebiańskiego sokoła, Ra łączył się w postaci Ra Horachtego, czyli Gra, który jest chorem na horyzoncie. Była to forma boga słońca, która symbolizowała jego codzienny wschód i podróż po niebie. Horus był strażnikiem światła dziennego, jego oczy widziały wszystko, a jego skrzydła rozpościerały się nad światem, niosąc ochronę Egiptowi i jego władcom. Ra-Horachty był więc symbolem potęgi i zwycięstwa, boskiej siły, która każdego ranka pokonywała ciemność i przynosiła nowy dzień. Z kolei w najstarszych mitach z Heliopolis Ra utożsamiany był z Atumem, prabogiem, który jako pierwszy wyłonił się z wód Nan i zrodził sam siebie. W tej postaci Ra był bogiem doskonałym i wiecznym, który zawierał w sobie wszystko, co istnieje, początek i koniec, światło i ciemność, życie i śmierć. Atum-Ra był więc nie tylko słońcem w jego codziennym cyklu, ale także symbolem pełni istnienia, jedności całego kosmosu. Ra był również uważany za ojca ludzi. Według starożytnych mitów stworzył ich z łez, które spłynęły z jego boskich oczu, gdy ujrzał pusty świat i zasmucił się jego bezruchem. Z tych łez powstała ludzkość, istoty obdarzone światłem życia, ale także kruchością i śmiertelnością. Egipcjanie wierzyli, że Ra opiekuje się nimi, dając im słońce, ciepło, urodzaj i oddech. Jednak gdy ludzie odwracali się od niego, potrafił być surowy, jak wtedy, gdy zesłał na ziemię boginię Sekhmet, by ukarała niewdzięcznych ludzi. W świątyniach poświęconych Ra codziennie składano ofiary, a jego imię wypowiadano z czcią i lękiem. Każdy król Egiptu uważał się za syna Ra, dziedzica jego światła i boskiej władzy, a jego panowanie miało być odbiciem boskiego porządku, który Ra ustanowił na początku świata.